No i dobra, jest dramat, no, bo ktoś nas tutaj oszwabił i oszukał. I ja teraz nie wiem, czy to jest w ogóle sens robić dalej takie wyzwania jak loteria, bo z jednej strony mnóstwo hejtu w internecie się wylało, zupełnie nie wiem dlaczego. To jest część mojej pracy po prostu. Ja sobie testuję samochód przez miesiąc, doprowadzamy go do pięknego stanu, a potem wykupujecie e-booki i ja go Wam na tej loterii wydaję, ale wyobraźcie sobie, że ktoś podszył się pod moją loteryjną stronę i na lewo wygarnia hajs. Jeżeli ktokolwiek z Was wszedł na stronę inną niż autonalato.pl, czyli wszedł na domenę autonalato.info na przykład, no to znaczy, że został oszukany. Jeżeli tam kupiliście e-booka, to musicie być przekonani na 100%, że go nie dostaniecie. Tam jest niby odzwierciedlona moja strona autonalato.pl, ale jest troszkę inna, jest nie tak skonfigurowana graficznie, jest płatność tylko blikiem i nie ma w ogóle logowania, tylko zapłać, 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 wysyłasz blika, ktoś przejmuje waszą kasę i nic z tego nie będzie. Także no to jest coś, co podcina skrzydełka, powiem Wam naprawdę, bo człowiek chce dobrze, chce zrobić coś fajnego, chce się pobawić tą motoryzacją oldschoolową, chce wyszykować tego Boxstera, zrobić fajny finał, zrobić fajnego live'a na 4 czy 5 godzin, a tutaj taki szmonduch jeden z drugim rejestruje domenę gdzieś w Hongkongu i wyciąga kasę od no, moich potencjalnych jakichś tam współudziałowców tej loterii. Także nie wiem, no aż mi myśli takie po drodze przyszły do głowy, żeby olać to wszystko po prostu i zrezygnować z tego wszystkiego, bo mnie to tak strasznie wnerwia. Jak ktoś od razu mógł wpaść na pomysł, że jest sobie taka loteria, to zrobię mirror, zrobię odzwierciedlenie tej strony i po prostu wyłudzę hajs od Was i go ukradnę po prostu, bo to jest złodziejstwo. Oczywiście sprawa została już podana do wszystkich służb, już jest zawiadomiona policja, już mam nadzieję, że ta strona nie istnieje. Jeśli jeszcze istnieje, to za kilka dni najdalej będzie wygaszona. Także nie wchodźcie na autonalato.info, wchodźcie tylko na autonalato.pl. To jest tak skrajnie podłe i tak skrajnie niebezpieczne, że aż mi się w ogóle mówić o tym nie chce, no bo chodzimy wokół tego samochodu od miesiąca, pracujemy, wymieniamy różne rzeczy, zbieramy faktury, piszemy historię tego samochodu, robimy detailing cały, robimy przeglądy, dajemy mu gwarancję i nie wiem, ile tej kasy koło nosa przeleciało, w sensie ile kasy wy straciliście, a mi koło nosa przeleciało przez to, że ktoś tym blikiem na tym info to wszystko gdzieś tam pokupował. No strasznie mi przykro, no nie moja to rola, ale strasznie Was też za to przepraszam, bo jestem wściekły na maksa, jestem po prostu, co tu dużo gadać. No jestem że takie rzeczy się dzieją i że akurat dotyczą tej mojej przygody z loterią, z motoryzacją i z Boxsterem.
Dobra, dwa słowa jeszcze, bo samochód przyjechał całkiem niedawno, chociaż mnie złość mnie bierze. Samochód przyjechał niedawno po raz kolejny ze znakomitych przeglądów. Zrobiliśmy tę sondę lambda, zrobiliśmy tę odmę olejową i faktycznie udało się uzyskać nie rok, a 2 lata gwarancji na ten samochód. Także 2 lata od momentu przekazania go i finału loterii ten samochód będzie objęty dwuletnią gwarancją producencką, co jest ekstra po prostu. Także nie trzeba bać się żadnych grubych awarii. I teraz uwaga, będę pił do wszystkich tych, bo mówicie, a Budda robi loterię, Kickster robi loterię, tamten robi, tamten robi, siamten robi. Okej, ale ja to robię inaczej. Ja to robię na swój sposób, bo no nie wiem, jak koledzy wystawiają na loterię coś typu driftowóz, czy to Porsche, Kickster, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, to ja bym osobiście takiego samochodu, sorry Gregory, ale nie chciał wygrać, bo co ja bym z nim zrobił? No dostanę jakąś budę, jakąś strukturę samochodu i no przecież w loterii nie biorą udziału tylko mechanicy samochodowi i nie biorą udziału milionerzy, którzy sobie potem te samochody utrzymają. Wygrasz taki Audi RS6 z ceramicznymi hamulcami, pokatujesz, pokatujesz i wymiana ceramiki będzie Cię kosztować 120 tysięcy PLN-ów brutto. No i kogo na to stać, żeby to wszystko zrobić? No ja się staram, ale jestem zły. Ja się staram, żeby ten samochód był naprawdę, żeby był Porsche, ale żeby był naprawdę tani w eksploatacji. Po pierwsze, żeby nic się w nim nie zepsuło, a po drugie, żeby jego przeglądy i jego eksploatacja, jeżeli ktoś będzie chciał nim jeździć 15 tysięcy rocznie, żeby kosztowała go dokładnie tyle samo, co, nie wiem, jakiegoś samochodu segmentu D, typu Volkswagen Passat czy Opel Insignia. Naprawdę tutaj nie jest drożej. Tutaj te podzespoły, te przeglądy kosztują tyle, co w normalnym samochodzie, chociaż wiadomo, że ceny roboczo godziny w serwisie Porsche wyglądają zupełnie inaczej niż na przykład w serwisie nawet Mercedesa czy Volkswagena, ale z drugiej strony Porsche ma preferencyjne stawki roboczo godziny, jeżeli chodzi o starsze samochody. A pamiętajcie, że ten samochód jest z 2010 roku, także kwota tej roboczogodziny to będzie pewnie połowa tego, co musielibyście zapłacić, kiedy serwisowalibyście nowy samochód Porsche. Także no staram się to wszystko jakoś pospinać, staram się to wszystko jakoś poukładać, żebyście wy byli zadowoleni, żebyście bawili się przy okazji, bo pamiętajcie, że no, kupowanie e-booków i granie o ten samochód to nie jest obowiązek. To jest zabawa, to jest tak jak obstawianie wyniku meczu, jak kupowanie, nie wiem, napoju gazowanego, gdzie pod korkiem jest jakiś kod, który można wbić online i coś sobie wygrać. Wszędzie dzisiaj gdzieś coś można wygrać. Na stacjach benzynowych wygrywamy samochody, w sklepie spożywczym, wszędzie, wszędzie, wszędzie jesteśmy takimi zabawami otaczani, by powiedzieć czasami nawet osaczani i to do Was należy wybór, czy Wy w tym bierzecie udział, czy w tym nie bierzecie udziału. Ja do tej pory, przyznam się Wam szczerze, w ogóle w czymś takim nie brałem udziału, nigdy. Nigdy nic nie wygrałem. Dlaczego? Dlatego, że nigdy w nic nie grałem. A znam znowu takich, którzy gdzieś tam cykną, tu właśnie meczek obstawią, tu wygrają 2000, tutaj coś, tutaj tego.
No, <laughs> jakoś to wszystko się napędza. Także kto chce zhejtować, niech se zhejtuje to wszystko związane z finałem, z loterią. Finał już 21 czerwca. Mam nadzieję, że się wszyscy będziemy widzieć, ale komu się naprawdę nie chce wylewać żółci w internecie i jeszcze nie pogarszać mojego stanu psychicznego po tym, jak dowiedziałem się, że jesteśmy wszyscy okradani, to niech się po prostu bawi tą loterią. Jak wam się chce. Możecie sobie kupić coś tańszego, możecie sobie kupić coś droższego, możecie sobie poczytać, możecie złagodzić moje skołatane emocje i moje bolące, jęczące z bólu serce. Żeby moja mamusia tak kiedyś mówiła, jak najgorzej komuś na świecie życzyła, to ja temu, który założył tę domenę w Hongkongu i wyciągnął tę kasę od was, nie wiem ile i nie wiem od ilu z was, żebyś ty miłości nie zaznał, frajerzyno cienki. Żeby cię naprawdę mocno życie poturbowało i żebyś zobaczył, że żeby zdobyć kasę, to się trzeba napracować, a nie zakładać lewiznę i okradać ludzi. Strasznie mnie to boli i żegnam się z wami dzisiaj oschle i ozięble, bo nie chce mi się już więcej gadać.